Ja od kiedy pamiętam, e, lubiłam rysować i malować, więc właściwie trudno umiejscowić ten moment, kiedy i skąd się to tak naprawdę wzięło. Uprawiam malarstwo olejne na deskach, na, na płótnach e, i stosuję też technikę enkaustykę, czyli najczęściej jest to praca na wosku. To jest taki e, mój wybór, bardzo lubię tą technikę i, e, i dobrze się w niej odnajduję. Jest to bardzo stara technika, no, wymagająca trochę, e, trochę czasu i wprawy, ale dająca efekt przestrzenności i właściwie dzięki ustawieniom kolorów, powtarzaniu tego mojego znaku e, uzyskuję te efekty, na których mi zależy. Ostatnia wystawa półtora roku temu emoc- o emocjach, o, o właśnie zapisie jeszcze takim bardziej dynamicznym, ale też skupionym na tym samym wzorze. Ja y, formę ikony uprościłam do takiego bardzo malutkiego znaczka i ten znaczek y, wyciskam, wycinam w większości swoich abstrakcyjnych obrazów. Myślę, że, że malarz ma taką potrzebę opowiadania. Opowiadania o różnych rzeczach, które, które widzi, które go poruszają, które z nim są i które są żywe. I dlatego też na, na różnych etapach to malarstwo, podejrzewam, u każdego z nas wygląda, wygląda inaczej, ponieważ jesteśmy w innym momencie życia i e, inaczej e, przeżywamy. Opowiadamy przez swój pryzmat, opowiadamy o sobie, opowiadamy też o tym, jak działa na nas świat, jak inne rzeczy na nas działają i, yy, i to wyrażamy w różnych formach. Formach. Ja y, kocham kolor, y, uwielbiam go ustawiać i, y, i większość tych rzeczy, które mi się w duszy gra, właśnie opowiadam kolorami. Niektórzy potrafią słowami, niektórzy, niektórzy potrafią nutami. Ja myślę, że, że tym kolorem potrafię o wielu rzeczach opowiedzieć. I, i tak to jest.
Pierwsza wystawa ja była jeszcze na studiach. <laughs> Braliśmy udział w wielu takich mniejszych, też zbiorowych. Ja pamiętam, wystawiałam często wtedy ikony. Moje widzenie ikon była, była taka wystawa na, na zamku w Leśnicy, to dzielnica Wrocławia, i różnego rodzaju takie mniejsze wystawy związane z pracownią, z, no, z tym, co, co właśnie wtedy tworzyliśmy. A pierwszą indywidualną właśnie miałam w dwa tysiące pierwszym roku, nazywała się Formy Elementarne i, i właśnie w tym, w Galerii na Odwachu we Wrocławiu miała miejsce. Także miło ją wspominam, to, to ona też kończyła mój proces kształcenia i, i było właśnie dużo tam o duchowości. <laughs> Szukałam formy bardziej pojemnej, abstrakcyjnej, geometrycznej, która to wszystko będzie zawierać. Dlaczego malujemy? Bo musimy. To jest tak, że tego się nie da odłożyć i, i musimy sięgać, ja muszę sięgać po pędzel po to, żeby, żeby i sobie sprawić przyjemność i pobyć w takim stanie właśnie tej, tej swojej malarskiej kontemplacji, żeby coś opowiedzieć i no, no po prostu to jest taka potrzeba, odczuwam wewnętrzną taką potrzebę, żeby to wychodziło. Jak się tego nie robi, to, to, to jest ciężko.